Skąd się wziął przymus do posiadania dzieci? Nie zrozumcie mnie źle, ja nie mówię, że chcę mieć dzieci, nie mówię, że nie chcę mieć dzieci. Uważam, że to po prostu nie jest moment na takie w ogóle przemyślenia. Ale widzę właśnie bardzo dużo komentarzy właśnie od kobiet, które mają dzieci, że słuchaj, bez dzieci to ty w ogóle nigdy nie będziesz szczęśliwa i musisz jak najszybciej tą rodzinę założyć. Piękne mieszkanie, wszystko cudowne, ale prawdziwego szczęścia brakuje. To dla mnie brzmi, jakby ktoś był mega niezadowolony ze swojego życia i robi wszystko, żeby cię wciągnąć w tą pułapkę i mówi ci: tak, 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 słuchaj, będzie super, będzie najlepiej, jestem mega szczęśliwa. Są rodziny, które marzyły o tych dzieciach i super, że je mają, ale skąd się bierze takie namawianie? I nie mówię tutaj o tym, że każda kobieta totalnie namawia cię do posiadania dzieci, ale widzę bardzo dużo takich komentarzy właśnie, że prawdziwego szczęścia brakuje, albo dopóki nie będziesz miała dzieci, to nie zrozumiesz, co to jest prawdziwe szczęście. Kurna, wiecie, co to jest prawdziwe szczęście dla mnie? Słuchaj, Angela, ja to totalnie rozumiem, że jesteś szczęśliwa, ale daj mi sama wybrać, bo może ja nie będę chciała mieć tych dzieci. Czym bardziej naciskasz, to tym bardziej ja tych dzieci po prostu nie chcę mieć. I mam wrażenie, że ty chcesz mnie właśnie wciągnąć w ten taki spisek, bo jesteś tak bardzo nieszczęśliwa, że teraz byś chciała, żeby wszyscy byli nieszczęśliwi z tobą. Oczywiście żartuję, spokojnie, już mi tutaj w komentarzach nie piszcie, to po prostu tak dla mnie brzmi. Jakbyście wszystkie były nieszczęśliwe, teraz mi mówicie, słuchaj, no bez dzieci to ty nigdy nie będziesz szczęśliwa w ogóle. Nie ma szans, no bo jak to tak bez dzieci? O co chodzi? To jest jakiś spisek?